Dzień dobry na kanale Rysuj ze Starym. Ja żem sobie szedł i upadłem na krzaki, ale nawet to, nawet takie potknięcie nie zmieni faktu, że ja dla was i tak będę rysował, a narysuję dla was wszystko, co spowodowało mój upadek. Czyli po pierwsze, kamień. Kamienie mogą mieć rozmaite kształty, na przykład taki jak ten, a mogą czasami przypominać, nie wiem, ziemniaka. Idziesz sobie i widzisz, myślisz, że ziemniak, a to nie jest ziemniak, tylko to jest kamień. On jeszcze był zarośnięty w takiej trawie, żeby był zamaskowany. I tutaj, jak ja sobie idę, to jest mój but i drugi but, no to jak ja mam z takiej wysokości poprzez trawę zobaczyć, że tam jest kamień? Jak kopnął w to i leżę teraz. Jo! No nic, no. Trzeba wstać.